Siemanko, z tej strony GRAtzaTCG, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie booster boxa z One Piece'a. Aby być na bieżąco, zostaw suba na kanale i lajka pod filmem. A teraz lecimy!
Samymi kartami z One Piece'a tak naprawdę zacząłem interesować się dość niedawno, a ten booster box udało mi się kupić w sklepie Jaskinia Trolla, który znajduje się w Rybniku. Więc z tego miejsca też gorąco polecam, abyście ich odwiedzili, zobaczyli, jaką mają ofertę. A teraz przechodzimy właśnie do booster boxa, odfoliowujemy, a w środku znajdują się dwadzieścia cztery boostery, a w każdym boosterze po dwanaście kart. Na dzisiejszym odcinku też sobie ogólnie porozmawiamy, bo zapowiada się dość długi odcinek, abyście mieli możliwość mnie bliżej poznać, ogólnie skąd się wzięła moja zajawka na karty kolekcjonerskie, no i jak ogólnie się to wszystko zaczęło w moim przypadku. A teraz przyszedł już pierwszy boosterek. Arty tych kart, trzeba przyznać, że są przepiękne. Całkiem inny charakter niż na przykład Pokemonów. Nazw tych kart ogólnie to nie będę wymieniać. Muszę przyznać, że na samym One Piece to się akurat nie znam. A moje jedyne doświadczenie z One Piece'em to tak naprawdę był tylko i wyłącznie serial na Netflixie. Od dłuższego czasu też zabieram się za to, żeby zacząć oglądać anime właśnie z One Piece'a, ale jakoś nie mogę się za to zabrać. Skąd się u mnie tak naprawdę wzięła zajawka akurat na karty kolekcjonerskie? No to wiadomo, za dzieciaka oglądało się przede wszystkim Pokemony i, i Dragon Balla, więc zbierało się wszystko, co akurat było z tymi dwoma bajkami związane. Jakieś tazosy w chipsach, jakieś właśnie karty, no ale wiadomo, potem to poszło w odstawkę, człowiek miał inne zainteresowania, no i zapomniało się o tym. W moim przypadku takim punktem zwrotnym właśnie, jeżeli chodzi o zainteresowanie znowu właśnie kartami. Oho, pierwszy drop, Rebeka. Do tej Rebeki akurat mam szczęście, już właśnie jedną wydropiłem, ale z innego dodatku. No i ta Rebeka właśnie poleciała do P S A, gdzie będzie zgradowana, no i mam nadzieję, że dostanie ocenę dziesięć. A wracając do tematu. O samych kartach przypomniało mi się, jak byłem na wizycie z moją narzeczoną u jej cioci, która ma dwóch synów. Jeden właśnie taki dziewięcioletni zbierał karty, no wiadomo jak to właśnie takie dziecko podróby, no i zaczęło się chwalić. I właśnie mi się przypomniało właśnie o kartach, że też kiedyś właśnie się za dzieciaka zbierało. No i tak się właśnie zagłębiłem w temat. Oczywiście z-, zaczęło się kupować jakieś tam właśnie pierwsze boosterki. No i po latach na nowo kolekcjonować właśnie jakieś fajne karty.
Akurat też miałem takie szczęście, że gdy na nowo zacząłem się właśnie interesować całymi tymi kartami, w Biedronkach akurat pojawiły się właśnie boostery z Pokemonów i karty dla mnie jako tako właśnie takiego laika, który dopiero co odkrył na nowo zajawkę, to były łatwo dostępne. Potem oczywiście zacząłem się interesować stronami internetowymi, gdzie właśnie szło kupować jakieś E T B-ki czy właśnie boosterki. I tak mnie to pochłonęło, że to moje hobby karciane trwa już ponad rok i cały czas powiększam kolekcję. Ogólnie, jeżeli byście chcieli odcinek, na którym właśnie pokazuję moją kolekcję z kart, które mi się już udało wydropić, co mi się udało zdobyć, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie taki odcinek, a ja postaram się go nagrać w najbliższym czasie. Wracając do samego One Piece'a, karty akurat z tego dodatku no jakieś horrendalne ceny osiągają. Karta Luffy'ego, manga art z tego setu to chyba już kosztuje ponad dziesięć tysięcy, więc by szło na niezłe wakacje pojechać za tą kartę. A same boostery czy booster boxy są bardzo ciężko dostępne na rynku. No i moim zdaniem taką drogą też powinno pójść Pokémon Company, jeżeli chodzi o karciankę, drukować mniej, ale żeby karty były jakoś cenne, bo obecnie na rynku jest właśnie taki zalew Pokemonów, że karty, które naprawdę są piękne, osiągają tak małą cenę. No ale oczywiście to jest tylko i wyłącznie moje osobiste zdanie. Ale ja bym wolał właśnie, żeby już same karty były. O, i pierwszy don wyleciał. A wracając do tematu, to właśnie, żeby boostery czy booster boxy były droższe, ale jakość tych kart była dużo lepsza, bo na przykład to, co się dzieje teraz przy Pokemonach, gdzie to jest masowo produkowane, to to jest masakra. Karty źle wydrukowane, już nie mówiąc o centeringach, który jest po prostu słaby, dlatego nie dziwię się, że właśnie więcej ludzi właśnie przychodzi, czy właśnie jakieś One Piece'y i inne karcianki, bo teraz na przykład wysyłając karty do P S A ciężko dostać dziesiątkę właśnie z tych nowych setów Pokemonów, a właśnie w takim One Piece'ie czy Lorcanie to ta dyszka jest prawie pewna. Z tego miejsca też chciałbym Was zachęcić, aby zostawić suba na kanale. Niewiele brakuje do dwieście subów, a na pewno pojawi się jakiś fajny konkurs z tej okazji. Piękna karta Luffy'ego. Pierwszy z dwóch Secret Rare w tym boksie. No i nareszcie jakiś lepszy drop z tego boksu, <laughs> bo już trochę zacząłem się obawiać. Trochę się wcześniej rozgadałem, a dropu jak nie było, tak nie było aż właśnie do tego, do tej pięknej karty Luffy'ego.
A prawie połowa booster boxa już za nami. Bardzo też mnie ciekawi, jak wasza przygoda z karciankami się zaczęła. Przede wszystkim jakie serie zbieracie, czy to jest właśnie One Piece, czy Pokémony, czy inne. Jakie macie cenne karty w swojej kolekcji, także piszcie komentarze, ja będę wszystko czytać. A także co sądzicie o temacie, który poruszyłem wcześniej. Wolicie, aby boostery były droższe, karty lepszej jakości, ale ciężej dostępne, czy tak jak w postaci Pokémonów. O i drop, <laughs> koala, piękna karta. Czy tak jak to jest właśnie w Pokémonach, więcej druku, ale odbija się to na jakości. Dajcie znać. Dla mnie One Piece, jeżeli chodzi o karty kolekcjonerskie, to jest jakiś fenomen. W takim tempie, w jaki się to rozchodzi, to to jest naprawdę niemożliwe. Już jest maj, a już przyznam, że na czerwiec mam zamówiony dodatek, który wyjdzie. To jest chyba O P zero osiem, a już naprawdę i na listopad, na listopad są sklepy, które przyjmują zamówienia. Naprawdę nie spotkałem się z żadną karcianką, która by miała aż taki zbyt właśnie jak One Piece. No ale nie dziwię się, bo i jakość tych kart, przede wszystkim wartość tych kart, które można trafić w tych boosterach, to jest coś niesamowitego. Mam też wrażenie, że ogólnie więcej ludzi już też interesuje się kartami z One Piece'a i nie samymi kartami, tylko ogólnie One Piece'em. Mnóstwo eventów właśnie mi wyskoczyło w ostatnim czasie, w jakimś Krakowie właśnie jest wyspa właśnie One Piece ma być, czy ostatnio też były Mistrzostwa Polskie, chyba w karciance z One Piece'a, także jest coraz więcej tego i, i to tylko pokazuje, że community One Piece'owskie w Polsce ciągle się rozrasta. A ja też muszę przyznać, że coraz to bardziej skłaniam się do tego, że właśnie będę przechodził na karcianki z One Piece'a jako taką główną karcianka, które właśnie teraz będę zbierać i kolekcjonować i wysyłać do gradingu, a reszta karcianek to będą już takie typowo czysto hobbystyczne dodatki. Na początku filmu mówiłem, że dzisiaj sobie trochę porozmawiamy, abyście mnie bliżej poznali. Nie samymi kartami człowiek żyje. Moim takim drugim największym hobby oprócz kart kolekcjonerskich to jest żużel. Ja pochodzę z Rybnika. Na żużel w Rybniku się już chodzi od najmłodszych lat. Także żużel to jest druga rzecz, która mi pochłania <laughs> mój wolny czas i, i gdy tylko jest okazja, to albo jestem na stadionie, albo oglądam właśnie zawody żużlowe przed telewizorem.
No, muszę przyznać, że na razie booster box w ogóle mi nie oddaje. Wyciągamy booster jeden za drugim, prujemy, a dropy chyba były na razie dwa, a otworzone już jest więcej niż połowa. Także mam nadzieję, że w tych pozostałych są ukryte właśnie te najcenniejsze dropy, bo na razie to... O! I o wilku właśnie mowa. Wychodzi na to, że trzeba trochę ponarzekać. To wtedy dropy wlatują. Nie to może jakiś najcenniejszy drop, no ale zawsze coś. No i kolejny boosterek. Może ten przyniesie szczęście. Mozambia, Kapitan McInley, Riku Doldo trzeci, Chaka. No i niestety nic. Dajcie również znać, czy otwieraliście coś akurat z tego dodatku z zero pięć, co udało Wam się fajnego trafić. Kolejny boosterek. Bunny Joe, Pagaya, Sarquis, Holly, Hinobird Zap, Bellamy, Dragon Claw, Amazon. No i niestety znowu nic. Och, jakiś pechowy ten booster box, no niestety czasem tak bywa. No ale nie poddajemy się, lecimy dalej. Z tego co dobrze widzę, to zostało chyba jeszcze z, z siedem, z osiem boosterów. I jeden Secret Rare jest chyba jeszcze do wydrobienia, bo z tego co mi się kojarzy, to są dwa na całego booster boxa. X-Barrels, Jinbe, Nico Robin, Pan Groten i Killer. No niestety znowu nic. No i następny.
A w następnym jest Doktor John Giant, Nola, Hack, Viola, Morley. Oj, oj, Bello Betty. Nareszcie coś wpadło. Aż z wrażenia mi karty wyleciały z ręki. Na szczęście karta zaliczyła miękkie lądowanie na macie. A teraz już kolejny boosterek. Nola. L. Piękny art tej karty. Hotori. Enel. Shura i X-Drake. Jedynie co bym może poprawił w tych kartach, to bardziej wyraziste holo, ponieważ te holo to jest trochę takie jakby ma matowe holo bym to nazwał, mniej wyraziste. No ale na pewno ile osób, tyle opinii. Mnie się to akurat może mniej podoba, ale komuś się to bardziej podoba, także. No i kolejny boosterek. Steri, Kapitan McGinley, Yama, mister One, Nami, o, lider Sabo, Bepo, no i niestety kolejny pusty. No i przechodzimy do następnego. Nożyczki. Dużo lepiej się otwiera właśnie te boostery nożyczkami niż rozrywając, bo zawsze jest jakaś możliwość, że otwierając ręcznie te karty się jakoś uszkodzą, dlatego nożyczki bezpieczniejsze. No oczywiście trzeba uważać też nożyczkami, żeby nie przeciąć karty, ale jest to też na pewno i wygodniejsze. W kolejnym boosterku mamy no niestety nic. Lecimy z kolejnym. Już mało zostało ich w środku.
Trzeba, trzeba przyznać, że ten booster box mnie nie rozpieszcza. Sanguru, Bunny Joe, Gladius, piękne arty karty. Eltor. Jest! Luffy! Piękna karta. Piękna karta. Jedynie można żałować, że szkoda, że nie złota. Obecnie złota to chyba kosztuje ponad tysiąc, tysiąc, tysiąc pięćset euro, więc no ale dobre i to. No i lecimy z następnym. W środku Buffalo, Mozambia, Jinbe, Karasu. No i niestety pusty. Niestety pusty. Szczęście do Luffy na razie w tym booster boxie. Kto wie, może jeszcze w tych ostatnich boosterkach będzie manga. To by było dopiero szczęście. Hakuba. Tok Tok. O, tą kartę to już chyba trzeci raz. Hak. Inazuma. Kotori. Om. No i niestety nic. Lecimy z następnym. Holly, Sterry, Charleston, X-Barrels, Nico Robin, Leader i kolejny Don. To już był drugi. Dwa Dony są na cały booster box. I przedostatni booster.
Sarquis, Buffalo, Dalmatian, Pagaya, Gamma Knife, Rikudoldo trzeci, Upper Yard, Usohachi, Bello Betty Reader, Morley i niestety pusty. No i ostatni boosterek. Last Pack Magic, może przyniesie szczęście. A w środku Mozambia, Pagaya, Sarquis, Bell, Bellamy, Hinobird Zap, Amazon, Shirahoshi i Borsalino. Niestety nic.
Podsumowując, dwie piękne karty Luffy trafione i najcenniejsza z tego booster boxa Bello Betty.
Dzięki za obejrzenie odcinka. Do następnego. Ciao!